Cześć! Jesteśmy Ania i Martyna. Z miłości do coachingu postanowiłyśmy przenieść model rozmowy coachingowej na grunt nauczania języka angielskiego. Ogromnie się cieszymy, że możemy się z Tobą podzielić naszą pasją. Zaparz więc ulubioną kawę, usiądź wygodnie i wyrusz z nami w podróż, która odmieniła nasze życie. W dzisiejszym odcinku pochylamy się nad tematem coachingu językowego, który naprawdę stanowi świetną alternatywę dla tradycyjnych lekcji z podręcznikiem. Jesteście ciekawi tego tematu? W takim razie zaczynamy! W naszych wcześniejszych nagraniach przybliżyłyśmy ogólną koncepcję, czym jest coaching, a dziś, tak jak wspomniałyśmy we wstępie, przechodzimy do coachingu językowego. W związku z tym naturalnie pojawia się pytanie, czym jest coaching językowy?
Coaching językowy to zindywidualizowany proces nauki języka obcego, który wykorzystuje techniki coachingowe takie jak model GROW czy też SMART oraz korzysta z pozytywnej informacji zwrotnej, tak szalenie istotnej w całym procesie nauki. W trakcie sesji skupiamy się na praktycznym zastosowaniu języka i rozwijaniu umiejętności komunikacyjnych w sytuacjach, które nas bezpośrednio dotyczą. Dla przykładu mogą to być nasze wakacje, bądź też przygotowanie prezentacji potrzebnej do naszej pracy zawodowej. W przeciwieństwie do standardowych lekcji, które bardzo dobrze znamy ze szkoły, coaching językowy stawia na interakcję, motywację i osobiste cele kursanta. Ponieważ coach wspiera w pokonywaniu własnych trudności oraz w budowaniu pewności siebie w trakcie używania nowego języka. Tak naprawdę jest to kompleksowe, wręcz holistyczne podejście, które integruje naukę języka z rozwojem osobistym. W coachingu językowym to właśnie kursant nadaje ton i tempo sesjom, gdyż w całości uwaga coacha skupiona jest na konkretnych i wcześniej już określonych celach i potrzebach kursanta. Więc tak, rozwój osobisty i nauka języka. Hmm, no brzmi to całkiem zachęcająco, ale jak pomieścić tak dwie, wydawać by się mogło, odmienne perspektywy w jednym procesie?
Wcale nie takie odmienne, ponieważ rozwój osobisty dla wielu z nas odbywa się właśnie poprzez naukę, doskonalenie nowych umiejętności, a komunikacja w języku obcym taką umiejętnością niewątpliwie jest. Tak więc po pierwsze proces coachingu językowego to nauka stawiania sobie celów rozwojowych. E, nauka poruszania się między punktem A, gdzie obecnie jestem, a punktem B, czyli tym celem, który stawiam sobie na proces. Poza tym w kolejnym kroku muszę założyć pewne kryteria, którymi będę mierzyła skuteczność procesu, do którego się zobowiązuję. Przecież każdy z nas chce mieć pewność, że zmierza we właściwym kierunku. Poza tym takie cele rozwojowe muszą mieć też element atrakcyjności. Atrakcyjności, żeby nam się chciało chcieć, żebyśmy chcieli dążyć do celu i aby utrzymywać tą pozytywną motywację do działania. W końcu same cele powinny być dla nas również nie tylko takim drogowskazem, ale też powinny stawać się dla nas podstawą do przewidywania, jakimi środkami i metodami chcę te cele osiągać. I tutaj bardzo ważnym elementem procesu coachingu językowego jest pytanie samego klienta. Jak chcesz zrealizować swój cel? Co według Ciebie powoduje, że uczysz się lepiej? W jaki sposób chcesz, żeby dostarczać Ci feedback? Jak chcesz być poprawiany? Ta różnica między typowym nauczycielem a nauczycielem coachem to różnica w podejściu do y, rozumienia, kim jest dla nas klient. Klient jest dla nas partnerem, zatem z pełną wiarą podchodzę do tego, że klient wie najlepiej, jak się uczyć i jakie metody są dla niego efektywne. Coaching językowy to również świetna lekcja asertywności. Asertywności wynikającej właśnie z tej postawy partnerskiej. To znaczy, klient może powiedzieć nie na moje propozycje, a ja jako partner, który wie, że ma po drugiej stronie osobę, która wie doskonale, czego jej trzeba, przyjmuję to nie z całym dobrodziejstwem inwentarza. Po drugie, uczymy się języków nie dla samej nauki, ponieważ umówmy się, że większość z nas nie może sobie pozwolić na to, żeby rozwijać się dla samego rozwoju. Rozwój najczęściej prowadzi do awansu zawodowego i poprawy komfortu życia. W związku z tym znakomita większość z nas wybiera naukę języka obcego, żeby wziąć udział w jakimś procesie rekrutacyjnym, czy też ułatwić sobie podróżowanie, po prostu spełniać marzenia, które powodują, że życie staje się lżejsze i chce nam się po prostu żyć. A nie, niewątpliwie takim środkiem do realizacji wielu celów jest obecnie właśnie skuteczna komunikacja w języku angielskim. Pozostaje więc podjąć decyzję, czy pracować w kursie przeznaczonym dla każdego, w związku z tym przyjąć to, że w najbliższych trzech, sześciu miesiącach część z tej wiedzy, która zostanie mi przekazana na tradycyjnym kursie, zostanie przeze mnie zapomniana, bo jej nie wykorzystam, czy też zorientować się na cel, który jest maksymalnie skupiony na moich indywidualnych potrzebach i w tym samym przyniesie jak najwyższą stopę zwrotu w krótkim czasie. Martyna, zatem gdybyś miała wypunktować, co konkretnie odróżnia naukę języka w procesie coachingu językowego od takiego tradycyjnego kursu?
Tradycyjna nauka języka obcego, czy to w mniejszej lub też większej grupie, a może nawet w trybie indywidualnym, różni się od samego procesu w nurcie coachingu językowego tym, iż w trakcie sesji nie jest realizowana treść podręcznika kursowego narzucanego przez szkołę czy też lektora. A dlaczego? Bo tego podręcznika nie ma. W czasie kursu zauważmy, że to nauczyciel mówi nam, z jakich metod będziemy korzystać, z jakich narzędzi, jakiej partii materiału będziemy się uczyć. Zazwyczaj jest to materiał określony w sylabusie podręcznika. W przypadku kursanta w tym momencie dochodzi do totalnego podporządkowania się tym treściom i metodom. W trakcie coachingu językowego czegoś takiego nie ma, ponieważ w tej metodzie stawia się na autonomię coachi i jego indywidualne preferencje oraz potrzeby. To właśnie tutaj kursant decyduje o tempie nauki oraz o sposobach, w jakich chciałby te swoje kompetencje językowe podnosić. Co więcej, w trakcie sesji diagnostycznej, która ma za zadanie zbadać i jasno określić cele spotkań, coachee sygnalizuje też aktywności bądź też ćwiczenia, którym chciałby poświęcić swój czas i energię, po to, aby przyswoić niezbędne dla niego treści do nauki. Coaching językowy ma ściśle ustalony plan, który nie dość, że pokazuje kierunek nauki, to również precyzuje cele, zawiera też listę ćwiczeń oraz narzędzi, które są konieczne, aby ten cel osiągnąć. Dla przykładu, jeśli chcemy nauczyć się chociażby posługiwania wybranym aspektem gramatycznym, i tutaj dla naszego porównania weźmy na tapet pierwszy tryb warunkowy, to w trakcie sesji diagnostycznej zostaną ustalone też typy aktywności, dzięki którym ten nasz proces nauki odbędzie się dużo sprawniej i nasza cała uwaga zostanie skupiona wyłącznie na tych czynnościach czy też zadaniach, na których nam zależy i które dla naszego mózgu są przyjazne. Dlatego też, jeśli męczyły Cię wcześniej zadania na łączenie połówek zdań, czy też jakieś inne uzupełnianie luk, to musisz wtedy wybrać te ćwiczenia, które sprawiały Ci frajdę. Na przykład odpowiadanie na pytania do tekstu, bądź też poszukiwanie definicji, chociażby jakichś słów.
Sesje coachingu językowego to maksymalna indywidualizacja spotkań, ponieważ tutaj mamy całkowitą uwagę coacha skupioną na jednej osobie. Rolą coacha jest w trakcie procesu podtrzymywanie też motywacji coachi do nauki. Wiadomo, mamy dni lepsze, gorsze, z motywacją bywa różnie. Dbamy jako coache o to, aby plan działania był konsekwentnie realizowany, w pełnym skupieniu na celach określonych na samym początku procesu. Sesje pod względem ich intensywności oraz częstotliwości oczywiście dopasowane są do potrzeb i możliwości coachi, dlatego śmiało o nich można powiedzieć, że są one oczywiście szyte na miarę, bo nie znajdzie się tutaj treści, które nie są w kręgu zainteresowania coachi. Ponadto sesje coachingu językowego to czas, w którym coachi mówi, mówi i jeszcze raz mówi do oporu. A coach dzięki umiejętnie postawionym pytaniom wydobywa z kursanta jego potencjał językowy i wspólnie szlifują one nowo zdobyte umiejętności i zdolności. Także dość mocno widać tą różnicę pomiędzy procesem coachingu językowego a standardową nauką, gdzie materiał jest z góry narzucony, bez uwzględnienia tak naprawdę tego, czego chcemy się nauczyć. Dlatego też podsumowując, jeśli jesteś osobą świadomie podchodzącą do swojego rozwoju osobistego w kontekście nauki języka obcego i z pełną gotowością chcesz realizować postawione sobie cele językowe, a przy tym potrzebujesz profesjonalnego wsparcia, dzięki któremu ze sfery marzeń tylko o posługiwaniu się językiem przejdziesz już do realizacji starannie przygotowanego planu działania, to właśnie takie sesje coachingu językowego są idealnym rozwiązaniem dla Ciebie. I na tym etapie się zatrzymamy, ponieważ chciałybyśmy zaprosić Was, nasi drodzy słuchacze, do kolejnego odcinka, w którym porozmawiamy o tym, czym coaching językowy nie jest. Więc odwró- odwrócimy troszkę to nasze dzisiejsze pytanie. Także do usłyszenia już w kolejnym odcinku.